Pfleiderer był partnerem Arena Design dwa tysiące czternaście i współorganizatorem otwierającej tę imprezę konferencji Materiały – obszar poszukiwań. Prelekcje Brodiego Neila, Pawła Grobelnego, Marii Jeglińskiej oraz Oskara Zięty zgromadziły liczne grono słuchaczy. Z zainteresowaniem słuchali zarówno o tych najbardziej eksperymentalnych, jak i wdrożonych już przez przemysł innowacjach materiałowych.
Wspieramy bardzo mocno rozwiązania innowacyjne, wspieramy te rozwiązania, które umożliwiają nam funkcjonowanie w obszarze designu. Uważamy, że w dzisiejszym świecie marki powinny zwracać uwagę na obszar projektowania, bo to jest taki ważny aspekt pozwalający tworzyć lepsze rzeczy, ładniejsze rzeczy, wygrywać z konkurencją i tworzyć dla klienta ostatecznego, dla wszystkich klientów wartość dodaną. Dlatego bardzo mocno w naszych działaniach stawiamy na współpracę w obszarze projektowania, w obszarze designu.
Tłem dla wtorkowej konferencji była scenografia forum, wykonana w większości z materiałów Pfleiderer, między innymi płyt meblowych w dekorach granat królewski, szafran i zonda. Najnowsze propozycje materiałowe Pfleiderer można było też podziwiać na ekspozycji trzynastej edycji programu edukacyjno-projektowego Poznańskiego Uniwersytetu Artystycznego. Dekory zainspirowały studentów do stworzenia oryginalnych projektów mebli łazienkowych i przedpokojowych. Ponadto na targach Meble Polska dwa tysiące czternaście ponad dwudziestu wiodących polskich producentów wykorzystało produkty Pfleiderer w swoich premierowych kolekcjach mebli.
Nasz produkt jest dopiero pewnym rodzajem tworzywa w rękach firm meblowych, w rękach stolarzy, producentów, że ten nasz produkt jest produktem bardzo dobrym, że ten produkt jest topowy wzorniczo. Współpracujemy z czołowymi polskimi projektantami. Obszar wzornictwa jest dla nas bardzo ważny. W zeszłym roku na festiwalu Łódź Design pokazywaliśmy autorski projekt Brzozy Polskiej. To jest autorski dekor we współpracy właśnie z designerami. Dzisiaj myślimy już o kolejnym takim projekcie ekskluzywnym. I tak jak dzisiaj pokazywaliśmy, Pfleiderer nie mówi bezpośrednio o naszych produktach. My mówimy o rozwiązaniach i właśnie o współpracy z projektantami. Stąd wydaje się, że to jest naturalny element, współpraca z Areną.